Wdowi garb to potoczne określenie zgrubienia tłuszczowego w okolicach karku. Ja swojego dorobiłam się kilkudziesięcioletnią pracą przy biurku. Obecnie w dobie smartfonów, telefonów, komputerów jest to szerszy problem, ale mam na to świetne rozwiązanie. Mam ćwiczenia, które mogą zniwelować albo nawet zlikwidować to schorzenie. Ja swoje już zminimalizowałam i zapraszam. Nie jestem specjalistą, ale pokażę, jak się je wykonuje. Zajmują 5 minut. Pierwsze, schylamy sylwetkę delikatnie, uginamy w biodrach, okolicach bioder. Ręce zaplatamy w koszyczek i zakładamy na szyję. I 10 razy wykonujemy takie ćwiczenie. Zwróćmy uwagę, żeby pracowały barki, nie szyja. Szyja ma być luźno. 10 razy wykonujemy. Kolejne ćwiczenie. Zginamy sylwetkę delikatnie, wychylając się do przodu. Ręce w takim łuku i podnosimy 10 razy do góry. Ponownie zwracamy uwagę na to, że pracują barki, ramiona, a nie szyja. 10 razy. Kolejne ćwiczenie to z tyłu zaplatamy ręce w koszyczek, spinamy mocno ramiona i podnosimy ręce do góry. 10 razy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Kolejne, ostatnie moje ćwiczenie, moje ulubione, jest takie. Opieramy łokcie o stół, o blat, o biurko, o komodę. <laughs> Sylwetkę przechylamy o 90 stopni i mocno naciągamy ją do przodu, w dół. To jest ćwiczenie, przy którym taka jestem zrelaksowana, że mogłabym zasnąć. Czujemy, jak wszystko się wspaniale rozciąga, a przy okazji spina tu właśnie na karku. I teraz pewnie zastanawiacie się, kiedy znaleźć czas na takie ćwiczenia.